Cześć, witajcie, dzisiaj środowa aktualizacja. Jest 2 czerwca i mamy aktualizację. Okej, w aktualizacji pojawiły się trzy nowe rzeczy, ponieważ nowe konie Ayla i Umbra, które zaraz zobaczymy. No, nie, cztery rzeczy. Nowe zwierzaczki Ayla i Umbra, także te zwierzaczki są. Nowa funkcja, czyli że jak jesteśmy przy jakimś sklepie, czy przy czymś, gdzie przy jakąś postacią, gdzie możemy porozmawiać, naciskamy E i wtedy z nią właśnie rozmawiamy. Więc ja już jadę do Ayly i Umbry. Dobrze, już więc jestem w Moorland i sobie tam teraz zajedziemy. O, nie mogę się doczekać. Nie mogę się doczekać, aż je zobaczę. Więc pojawiło się, a i jeszcze pojawiło się to, że po prostu wyczytywanie się zmieniło. I to jest plus. Dobra, oh my god. Zaraz te konie. Tutaj są magiczne konie. Ale czemu ich nie widać? Popatrzcie. Co? Aha. Gdzie E naciskam i tu można kupić takiego zwierzaczka Ayla i Umbra. Te zwierzaczki tutaj są mniej więcej. A konie Ayla i Umbra to gdzie niby? A tutaj. Kosztują one 950 Star Coins i kosztują one 950 Star Coins. I popatrzcie, widzicie tutaj E, Umbra i jak naciskam E, to pokazuje mi się cały koń. I teraz zobaczymy jeszcze Ayla. Ayla, też naciskam E i też 950 Star Coins, piękna jest. Patrzcie, tutaj ma taki. Tak te dwa konie wyglądają i one są do następnej aktualizacji. W sumie jeśli macie Star Stable Friends, na telefon można pobrać, to możecie sobie zobaczyć. Mnie stać na te konie, mogę je kupić, ale chyba nie kupię. I to jest taki krótki odcinek, dlatego że chciałam wam... Właśnie widzicie, jak chcę porozmawiać z postacią, to także naciskam E i już z nią rozmawiam. Więc no tutaj mamy takie cztery nawet nowe rzeczy w Star Stable, które się pojawiły.
I tutaj, popatrzcie, tutaj Umbra. Mniej więcej teraz tu są ludzie, ale Umbra wygląda mniej więcej tak. Staram wam się ją pokazać. A Ayla, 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 gdzie jesteś tutaj? Dobra. Ayla, tak. Tu boki. Piękny ma ten warkocz z tyłu, ogon. Tak wygląda. I kosztują one 950 Star Coins. Od razu mówię, nagrywam to pierwszego, drugiego znaczy czerwca w roku 2021. I te konie już były dokładnie miesiąc temu. Rok temu były, w marcu. Ale niestety te konie chyba zostają, jak mnie koleżanka poinformowała, zostają do następnej aktu. Więc no. Jeszcze i one znajdują się tu. Oj. W Moorland. Ojej. I tu są te zwierzaczki. Popatrzcie, widzicie? E się pokazuje, jak nacisnę na E, E. No naciskam na E. Aha, dobra. No, to się pokazuje zwierzaczek Ayla. I zwierzaczek Umbra za 450 Star Coins. Okej. To na tyle, bo dzisiaj była tylko ta środowa aktualizacja. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.